Szczególnie zapraszam moich absolwentów, moich magistrantów z lat dwa tysiące piąty, dwa tysiące, dwa tysiące szesnasty.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, profesor Adam Sosnowski, socjolog. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, spotykamy się, bo nie lada jubileusze i to absolutnie nie jest psztyczek w stronę metryki, ale raczej dokonań, bo, bo okrągłe jubileusze się szykują. Zdradźmy, nie trzymajmy widzów, słuchaczy w niepewności, cóż to za wydarzenia.
Pierwszy jubileusz wiekowy, kończę siedemdziesiąt pięć lat. Stety, niestety, no fakt jest taki, że kończę i to jest równoznaczne z pięćdziesięcioleciem pracy naukowej.
Mhm.
Końcem studiów i pięćdziesięcioleciem pracy naukowej.
I cóż pan szykuje z tej okazji, bo poza, zakładam, dobrą imprezą, także naukowo sporo będzie się działo.
To znaczy, wie pan, moi koledzy, że tak powiem, mówiąc przenośni, wrobili mnie w to, że ja się chciałem wymigać, ale powiedzieć, to nie, wręcz nie wypada. Mówi, to, to są tak piękne, już nie wiadomo, czy dożyjesz kolejnego <laughs> jubileuszu. No i, i, i właśnie najpierw jest taka sesja naukowa, gdzie koledzy pokazują mój dorobek naukowy w różnych kontekstach problemowych, metodologicznych. No a później po południu troszeczkę się towarzysko będziemy udzielali. Jeżeli by pana interesowała ta kwestia naukowa, to wygląda to w ten sposób, że jeden z profesorów, to znaczy profesor Małek z Torunia, wygłasza pierwszą laudację, drugą laudację wygłasza profesor Tadeusz Pilch z Warszawy. Później profesor Świątkiewicz pokazuje moją drogę naukową od studiów do, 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 że tak powiem, dojrzałego uczonego, można tak to określić. Dalej profesor z Poznania, Świątkiewicz jest z Katowic, z Poznania profesor Andrzej Sakson pokazuje istotę badań jakościowych w moich, w moich działaniach naukowych i to jest istotne, ważne bardzo nawet. Dalej doktor Lutyk z, z Warszawy mówi o mnie jako szefie, bo, pod, że tak powiem, pode mną mówiąc obrazowo i kolokwialnie pracował przez kilka lat i będzie tutaj o tych kwestiach mówił. Mia-, mieli być również moi koledzy z roku ze studiów. Miał być profesor Andrzej Przestalski, profesor z Poznania, ale niestety nowotwór go dopadł i to taki paskudny jelit i teraz jest na, na rekonwalescencji, na chemii. Drugi kolega, który te, miał być jako zmiennik, doktor Stanisław Gireń z Uniwersytetu w Wrocławiu, Dostał nagły paszport na wyjazd. I także z kolegów z roku nie będzie. No ale z Poznania będzie właśnie profesor Andrzej Sakson. To tak z grubsza.
Panie profesorze, nie sposób w formule tej krótkiej naszej audycji powiedzieć o tym, czym zajmował się pan przez te lata badań, ale gdybyśmy mieli przynajmniej naszym widzom, naszym słuchaczom nakreślić takie przestrzenie, których pan dotykał, no bo powiedzieć, że socjologia jest przestrzenią ogromną do badań, no to w zasadzie nic nie powiedzieć. Czym się pan zajmował i zajmuje nadal?
Zgadza się. Zgadza się. Wie pan, trzeba najpierw powiedzieć zakres moich zainteresowań intelektualnych. To się zawiera na pograniczu socjologii zachowań ludzkich, psychologii społecznej i metodologii badań. To są te obszary badawcze. Natomiast idąc w problemowe rozstrzygnięcia, no to szereg badań, które dotykały przemian w społeczeństwie polskim, szczególnie okresu transformacji po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zresztą moja książka, jedna, druga i zbiorówka pod moją redakcją, no tamte te wszystkie kwestie są zawarte. Oczywiście trzeba też wspomnieć o kwestiach związanych z tradycją, z historią. To jest pogranicze nauk, a w związku z tym najpierw tego typu badania prowadziłem w Zachodniopomorskim, gdzie pracowałem na Uniwersytecie Szczecińskim. Później przeniosłem te zainteresowania i badania tutaj na Olsztyn. O, tak z grubsza.
Panie profesorze, dobrze, żeby na koniec tej naszej e, rozmowy, bo tak jak mówię, formuła nieubłagana i czas antenowy również, e, gdzie i kiedy będzie można o tych pana dokonaniach e, posłuchać, no i te wykłady obejrzeć także.
Oczywiście bardzo proszę i zapraszam. dwudziestego szóstego stycznia w piątek o godzinie dziewiątej rano w klubie Agora, na bodajże na Żołnierskiej, to jest taki adres, mamy to spotkanie nasze, także serdecznie zapraszam. Szczególnie zapraszam moich absolwentów, moich magistrantów z lat dwa tysiące piątego, dwa tysiące, dwa tysiące szesnastego, to są ci, których wypromowałem, ci, których uczyłem na, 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 na uczelni. Także bardzo, gdy to byście Państwo wpuścili w eter i zainteresowali moich absolwentów, to będę wielce zobowiązany.
Na pewno, panie profesorze, czasy mediów społecznościowych pomagają w publikowaniu tego typu treści. My, my swoją cegiełkę do tego dołożymy. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v.
Dziękuję bardzo.
Państwa i moim gościem był profesor Adam Sosnowski, socjolog. Piękne dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo, kłaniam się uprzejmie.